A nie da się jakoś mechanicznie przeprowadzić takiego procesu dokończenia odparowania? No teoretycznie da się, ale jest to proces dość drogi i nie zawsze i nie do końca jest opłacalny. Opłaca się to być może w dużych pasiekach, które wzięły na przykład, nie wiem, 2 tony miodu nawłociowego, który się okazuje ma za dużo wody i jest problem, tak? Nie mogą go sprzedać, bo takie osuszanie miodu kosztuje kilka złotych za kilogram miodu, więc no automatycznie w małych pasiekach to by bardzo podnosiło cenę. I potem, no wiesz, nikt ci nie kupi na przykład słoika za 6 dych, bo nikogo nie interesuje, że ty to musiałeś mechanicznie zrobić, a nie pszczoły w ulu to zrobiły, nie? Duże pasieki, no ten koszt kilku złotych jakby na 2 tonach miodu, którego by nie mogli sprzedać w ogóle, a go odparują i sprzedadzą, no to tu już jest całkowicie co innego, tak? Natomiast jest sprawa dyskusyjna, bo w przepisach jest taki zapis, że miód musi być jakby wykonany przez pszczoły i ta ingerencja człowieka w odparowanie no nie do końca jest zgodna z literą prawa, tak? Bo to już jest no, ingerencja człowieka. Więc no jest to takie dyskusyjne, rzekłbym. No ale są urządzenia na rynku, nawet polskie urządzenia. Jest firma, która zrobiła takie urządzenia właśnie do osuszania miodu. Można, tylko jest to no, drogi, drogi temat. Nie wszystkim będzie się to opłacało.